Wszystkiego zapraszamy do nas, zapraszamy, by zaprezentować wieńce, mówić o plonach, ale także dziękować za to wszystko, co przyniósł nam ten rok. Kolejne wieńce, proszę Państwa, witamy oklaskami, bo to jest ciężka praca, wspaniałe konstrukcje, wspaniałe kształty.
Ludzie, granit i pszenica to trzy klejnoty, którymi może i chce chwalić się Strzegom. W tym roku to właśnie tu odbyły się dolnośląskie dożynki.
Panie burmistrzu, nie przez przypadek to wy jesteście organizatorem dolnośląskich dożynek, ponieważ to tutaj najbardziej chyba żyzna gleba na Dolnym Śląsku.
Bardzo, bardzo żyzna, pierwsza, druga klasa, trzecia, y, tu się rodzi burak i pszenica. Naj, te uprawy, które potrzebują najlepszych ziem, u nas się nie sieje y, żyta, u nas tylko jęczmień i to browarny, który trafia do y, słodowni Strzegom, no i oczywiście y, no, pszenica, najważniejszy nasz produkt.
Strzegom został wybrany dlatego, że jest to gmina bardzo gospodarna, jeżeli popatrzymy na, ale i na plony, ale i również na to, co robi się w gminie Strzegom, to warto było właśnie tutaj zorganizować te dożynki.
Do miasta przyjechało ponad trzydzieści grup wieńcowych reprezentujących dolnośląskie powiaty. Pierwszym akcentem tegorocznych dożynek była uroczysta msza święta, która odbyła się pod przewodnictwem biskupa świdnickiego Ignacego Deca w Bazylice Mniejszej w Strzegomiu. Następnie goście dożynek, niosąc misternie wykonane wieńce w barwnym korowodzie, udali się na rynek, gdzie odbyły się dalsze punkty uroczystości, w których udział wzięli mieszkańcy regionu, rolnicy oraz znamienici goście, wśród których byli między innymi podsekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi w randze wiceministra Zofia Szalczyk, wojewoda dolnośląski Tomasz Smolarz, marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski, członek zarządu województwa dolnośląskiego Włodzimierz Chlebosz, przewodnicząca Sejmiku Dolnośląskiego Barbara Zdrojewska oraz posłowie i senatorowie. W obrzędy dożynkowe włączył się również prezydent Bronisław Komorowski, który za pośrednictwem posłanki Moniki Wielichowskiej przekazał słowa uznania dolnośląskim rolnikom.
Do organizatorów i uczestników Dożynek Dolnośląskich Strzegom dwa tysiące czternaście. Szanowny Panie Marszałku, drodzy gospodarze dolnośląscy. Radosne święto dziękczynienia za plony rolnicy Dolnego Śląska obchodzą dzisiaj w Strzegomiu, gdzie od wielu lat kultywuje się bogatą ludową obrzędowość przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Cieszę się, że potrafią Państwo harmonijnie łączyć wierność tradycji z dążeniem do nowoczesności. Obecne uroczystości skłaniają szczególnie do podsumowania długiej drogi, którą razem przeszliśmy. Możemy być dumni z plonów, nie tylko tych, które przyniósł miniony rok ciężkiej pracy, lecz z plonów całego dwudziestopięciolecia wolności i dziesięciolecia członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Pamiętamy, jak ważną rolę mieszkańcy wsi odegrali najpierw w pokojowych zmaganiach z komunizmem z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, a potem w przełomie politycznym roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego.
Dość wspomnieć walkę N S Z Z Solidarność Rolników Indywidualnych o równouprawnienie i swobody obywatelskie chłopów. Rolnicy jako jedni z pierwszych musieli też zmierzyć się z wyzwaniami, jakie przyniosła transformacja ustrojowa. W tamtym czasie polscy gospodarze pokazali, że umieją radzić sobie w warunkach konkurencji. Chłopska pracowitość i zaradność okazały się kluczem do sukcesu. Najważniejszą cezurą stała się akcesja naszego kraju do Unii Europejskiej. Rolnicy w pełni wykorzystali tę ogromną szansę, którą dały środki z funduszy unijnych, ale też możliwość wejścia na rynki innych państw członkowskich. Polskie rolnictwo jest obecnie istotnym podmiotem na jednolitym rynku europejskim i jedną z lokomotyw naszego eksportu. Wszystkim tym zmianom towarzyszy rosnący prestiż, jakim cieszy się zawód rolnika w społeczeństwie. Tradycyjny szacunek dla pracy na roli został wzmocniony podziwem dla znaczących osiągnięć i uznaniem dla rynkowego sukcesu. Polscy rolnicy słusznie mogą być z siebie dumni, tak jak i Polska jest z nich dumna. Ciesząc się sukcesami, musimy już teraz zastanowić się nad tym, jakie wyzwania staną wkrótce przed polską wsią. Potrzebne są z pewnością nowe impulsy prorozwojowe, które zwiększą realnie szanse funkcjonowania polskiego rolnictwa na rynkach działających na zasadach konkurencyjności. Polska wieś potrzebuje również większej aktywności swoich mieszkańców, ich zaangażowania w sprawy społeczne poszczególnych regionów oraz dotyczące całego kraju. Z wiedzy i doświadczenia mieszkańców wsi może przecież czerpać całe społeczeństwo i tego wszystkim nam, Polakom, pragnę z serca życzyć, abyśmy umieli się nawzajem słuchać i uczyć się od siebie, razem pracować i wspólnie budować pomyślne jutro naszej ojczyzny. W tym wyjątkowym dniu dziękuję Opatrzności za wspaniałe plony i dobrą pogodę, a dolnośląskim rolnikom za Państwa codzienne wysiłki. Szczęść Boże! Podpisany Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Dożynki były świetną okazją, aby w szczególny sposób podziękować tym osobom, które poprzez swoją wieloletnią pracę na rzecz rolnictwa zasłużyli się dla ziemi strzegomskiej. Na wniosek burmistrza Strzegomia minister rolnictwa i rozwoju wsi Marek Sawicki nadał honorowe odznaczenia zasłużony dla rolnictwa jedenastu rolnikom.
Ludziom trzeba dziękować. Dzisiaj mówiono też w homilii o tym, trzeba dziękować za to, co czynią, a jak mogę się pochwalić, że moje dwadzieścia trzy sołectwa to jedne z najaktywniejszych wsi, myślę, że w województwie.
Działają i warto dla nich coś robić. Dużą infrastrukturę budujemy im, remontujemy świetlice, boiska, stawiamy, ten, stawiamy orliki, dwa orliki żeśmy postawili na wsiach. Do tego sala gimnastyczna w szkole wiejskiej. To oznacza, że warto dla nich to robić. Te obiekty nie stoją puste.
W przyszłym roku również impreza tutaj?
Nie, w przyszłym roku co innego zaplanowaliśmy. W przyszłym roku będzie skromniej, będzie w Jaroszowie, ale dożynki będzie organizować gmina, dlatego że ostatnie trzy dożynki są bardzo y, takie bogate, jeśli chodzi o pracę ludzi. A w przyszłym roku podejrzewam od jednego z burmistrzów, że przygotuje to gmina y, i instytucja kultury, no z gośćmi naszymi będą wsie. Y, nagotujemy bigosu, nagotujemy żuru i wszystkiego, co trzeba na dożynki i to my urządzimy w przyszłym roku naszym rolnikom zabawę.
Był to również doskonały moment, aby podsumować ostatni rok, który według władz dolnośląskich był jednym z lepszych dla dolnośląskich rolników.
dwa tysiące czternasty był dobrym rokiem dla rolnictwa. Przede wszystkim ominęły nas dzięki Bogu wszelkiego rodzaju klęski żywiołowe, które zawsze mają znaczący wpływ na wysokość zbiorów, ale również jest to końcówka wykorzystywania środków unijnych, a więc te inwestycje, które zostały zapoczątkowane rok czy dwa lata temu, w tym roku będą oddawane ku radości, zadowoleniu mieszkańców wsi.
A na jakie wsparcie mogą liczyć dolnośląscy rolnicy?
Ja powiem w ten sposób. Zajmując się programem rozwoju obszarów wiejskich dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście w Urzędzie Marszałkowskim, wniosków jest złożone już na ponad pięć i pół tysiąca, więc naprawdę jest ich bardzo dużo, a kwota to jest ponad miliard dwieście pięćdziesiąt milionów. Więc w tym momencie też mówimy o tym, że na Dolny Śląsk, na obszary wiejskie, y, poszedł tak naprawdę deszcz, grad wręcz, y, pieniędzy unijnych, które są naprawdę wspaniale wykorzystywane. To widać przejeżdżając przez nasze miejscowości, to widać po tym, jak się integrują ludzie. Tak naprawdę Dolny Śląsk zmienił się przez te lata i zmieniać się będzie przez kolejne, yy, następne lata.
Wielką atrakcją dożynek wojewódzkich w Strzegomiu był konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy. Powiat wałbrzyski reprezentowała gmina Czarny Bór. Sporym zainteresowaniem cieszyły się również stoiska przygotowane przez sołectwa gminy Strzegom. Każdy z gości mógł spróbować wyśmienitych specjałów i lokalnych produktów. Natomiast o dobrą zabawę zadbały ludowe zespoły, które wystąpiły na dożynkowej scenie.
Beckę piwa, beckę piwa, beckę miodu przynieście nam do ogrodu.